Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Egoist i witam was wszystkich w e, kolejnym odcinku z Brawla u mnie na kanale. Generalnie rzecz biorąc, yy, <clears throat> docelowy odcinek miał się pojawić wczoraj. Yy, z racji, że nagrałem odcinek, ale on się nie nagrał, nie, nie zapisał, to go nie ma. Yy, I co? Otworzyłem Megabox, Mechaboxa, w którym y, był ten Mechabo. Musicie mi uwierzyć. Y, To nie mam jak tego mam przewrócić ani wstawić. No, no jest jak jest, tak. Jest jak jest. Y, Także no, y, niestety. Y, I co? I to w sumie chyba tyle z nowości. Otworzymy sobie tutaj prezent. No, nie najlepszej jakości bym to było, to powiedziałbym. Ale otworzymy sobie też chaos dropa, oczywiście. Także otwórzmy go już. Ok, super rare, epic. Mm. Dwa epiki. Dwa mityki. Dwa mityczne chaos dropy. Ok, w którym jest dwieście. O, to jest Janet, ale to za trzydzieści gemów, tak jest. No okej, okej. Opening udany. Szkoda, że na przykład nie trafiłem y, ośmiu jakichś tam y, ultra legendarnych i w ogóle. No, no jest jak jest, tak jest jak jest. Podbieramy sobie to i y, będziemy dusić rankedy. Zagram sobie rankedy. Parę rankedów, bo czemuż by nie? Bo trzeba. Mamy sztarę tutaj. No ja pójdę, nie wiem, yy, krowem. Pójdę krowem. Krow mi się wydaje, że będzie tutaj w sam raz. Jest Kaze, jest Edgar i jest Tick. Ok. Mam jeszcze Willow. Czy to dobrze, czy to źle? Szczerze, nie wiem. Eee... No, tak szczerze to nie jest to najlepsze, bym powiedział. On umarł tutaj w ogóle, to jest trochę śmieszne. Okej, auto aimujemy sobie troszkę, no bo przecież czemuż by nie. Okej. Okay. Trzeba się trochę podleczyć, muszę oddać kontrolę po prawej stronie, co mi się nie podoba. Mhm.
Okej, no trochę średnio generalnie, że ja zbieram te gemy. Ale okej. Mm, okej. Generalnie to nie wyszło to aż tak tragicznie, jak sądziłem, że będzie. Okej. Mam już Hypercharge'a, także mamy już generalnie... Możemy się jakkolwiek bronić. E, no właśnie. Okej, no ja mogę wskoczyć w niego, tylko nie wiem, czy mi się to opłaci. Okej, skakujemy teraz. Zabijamy jednego. I tylko jednego w sumie. No szkoda, że tych gemów nie podniosłem, ale no. Wiecie jak jest. Okej, uciekamy. I mamy y, winka. Jeszcze sobie nafarmimy K D A na sam koniec. Okej, tego już nie da się przegrać. Mamy to. Niesamowite. sześć zero tym, którym zrobiłem. Pierwszy raz taki czułem się użyteczny w tej grze. To jest niesamowite. Super rare, epicki, mityczny. Mityczny, też spoko. Kit, ten za trzydzieści gemów. O, godly kit. Okej, okej, okej. To spoko, spoko, bardzo spoko. Miałem, miałem tego kitboxera zawsze. A taki kicik sportowy, fajny. Mi się podoba. No i tu, tu pojawia się pytanie, co my chcemy zagrać. Gościu gra Fanga. Mm. Zagramy B. Kurde, ja mam czterdzieści tysięcy ponad tych monet, albo już ta pięćdziesiąt i ja nadal ich nie wykorzystałem. I chyba czas, żeby przyjrzeć się i te gearsy pokupować, bo no kłopoty generalnie, kłopoty. Okej. Dość szkoda. Ale okej. On dostał tam dość soczyście. Okej. Willow nie żyje. Akurat jak dla nas bardzo dobrze.
Szkoda, że my teraz troszkę też nie żyjemy, ale coś za coś, tak, coś za coś oczywiście. No bo teraz giniesz. Tak jest. Strollowała troszkę. Okej, dostał dwoma tymi. Nie jest to złe. Nie jest to najlepsze oczywiście. Ale przez to, że ja go sam zabiłem praktycznie, bo, bo dałem tego, nie? No. Przegraliśmy mecz, tak szczerze chyba. Może nie? Jednak nie. No, nawet jak zginie teraz, to to nic nie, nie robi nam. No ale ten jak zginie, to już nam robi. Dobra. Pokręciłem, ale pokręciłem tą B. Ojejku. Dobra, szczerze jestem się dumny. Zrobiłem sześć jeden tą B. Najlepszy mój dotychczasowy mecz chyba na B. Na fakt, że tam oponenci nie byli yy, zbyt ciężcy. Także no. No, jest jak jest. Ale mi się podoba. Mi się tam podoba. <clears throat> No i co? Lecimy kolejny. Fang i Melody. Karl. Po prostu. Po prostu Karl. I, i co? I liczymy na to, że, że wygramy. Po prostu. Tam też jest Karl i Grom i Mandy. No jak mam być szczery, to ciężko będzie, nie? Szczerze to, że ja go sięgnąłem, on mnie nie, to troszkę pomyłka. No i pomyłką jest też ten Fang, który, który tak jakby robi nic, ja też. Ale czy ten Fang może coś zrobić? Może.
No, może nie aż tyle jednak. Ale okej, no ja na pewno nie mogę stać na Karla, to już jestem pewny w stu procentach, na Groma, znaczy nie na Karla, co ja mówię w ogóle. Okej, to była misja samobójcza, znaczy no, samobójcza, no nie taka samobójcza, po prostu wyszedł tutaj jeden za jeden. Najgorsze jest to, że ja do tego Groma nigdy nie podejdę, bo on po prostu trzyma na dystans i za dużo nie mogę tutaj z tym zrobić. No dobra, ten gadżet nie był najświeższy. To muszę przyznać, ała. Ja szczerze, my możemy wygrać tylko przez to, że się zone akurat yy, zmniejszy i on nie zginie. Nie zginął. To jest bardzo dobra wiadomość dla nas. Yy, najgorsze jest to, że ja w sumie nadal nie mam hypercharge'a, to jest troszkę yy, problematyczne, mógłbym rzec. Sam zabił trzech. Nie pytam, nie wiem jak. Ten Fang. Goat. Fang, totalny goat. Yy, otwieramy Star Dropa i lecimy. Ostatni meczyk na dzisiaj. <clears throat> Bo, bo nie ma co tyle grać, bo jeszcze się przegra. Yy, tutaj Tika zagram. Zagram tutaj Tika, tak. Tik tutaj mi się wydaje, że będzie bardzo dobrym wyborem. W sensie no, czy bardzo dobrym to nie wiem, ale na pewno dobrym w jakimś stopniu. No. <laughs> No tak średnio bym powiedział. No ale okej. Najlepsze jest to, że ja tego Mortisa nigdy nie kontruję, bo on jedzie mnie cały czas. E, także tutaj muszę liczyć na e, teammateów, że ktokolwiek będzie koło mnie. Jeżeli tu nikogo nie będzie, no to jest tragedia. Chyba że mam ulta, no to mogę się jeszcze obronić jakoś, e, jakkolwiek przed... E, No ja ginę. Wszyscy zginęliśmy w sumie. Okej. No ten mecz jest chyba przegrany. Zresztą on w sumie nie jest chyba przegrany, tylko on jest na pewno przegrany. Nie, dobra, szczerze to, że on stamtąd wyszedł, to jest trochę yy, patologia. To, że on stamtąd sobie wyszedł, jeszcze w ogóle w Hypercharge nie kliknąłem na samym końcu, bo właśnie nie kliknął. Jeszcze jeden. <laughs> Yy, bo trzeba wrócić teraz do Golda. trzy, czy dwa, trzy. trzy, tak. Kaboom Canyon. Okej, tylko ta Eve bez Hypercharge'a to troszkę chyba nieporozumienie. Weźmiemy Karla, aczkolwiek tutaj B też nie byłaby zła. <laughs> No, generalnie to e, przegraliśmy. E, Chyba że my to pierwsi skończymy. Ale wiecie, jak jest. Okej. On troszkę troluje generalnie. Okej. Dobra. Trzymamy się tutaj cały czas. Caluśki czas. Okej. Tutaj sobie teraz może auto atakować ta Jessie. Szczerze, bardzo dużo czasu tam kupiłem. To było bardzo spoko. Mhm. Okej. Podpalamy sobie teraz save. Mamy to. Pięknie. Pięknie rozegrane. Bardzo dużo czasu kupiłem. Yy, tym Karlem tam po lewej stronie. Szczerze, totalna rewelacja. Nie wiem, dziś jakiś... Znaczy, gram na goldy. Także nie ma się co dziwić, że tak to wychodzi. No to co, dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczkiem, napiszcie jakiś komentarz. Widzimy się w następnym odcinku. Yo!